Get ready, DaVinci Resolve users. This is the new Camera Move Pro. The best transition pack for DaVinci Resolve sixteen point two, with one hundred responsive transitions which you can modify right in the edit page. Available now at our store.
Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że podczas tej pandemii i tych trudnych czasach jesteście cali zdrowi. Jak widzicie, ja się czuję bardzo dobrze. Jednak w tych złych czasach mamy też te dobre momenty, a dzisiaj mam bardzo dobrą wiadomość. Jestem bardzo podekscytowany tym, co dla Was mam. To znaczy nie ja, tylko r visuals kropka c z. Tak, oczywiście to jest ta sama firma, która ostatnio promowała się u mnie na kanale, jeżeli chodzi o przejścia do DaVinci Resolve szesnaście. Teraz zrobili mega, po prostu mega pakę, w której mamy sto przejść, zajebistych przejść do darmowej wersji DaVinci Re-, Resolve Studio, e, oraz do wersji darmowej szesnaście przecinek dwa. To jest bardzo ważne, musicie, musicie mieć tą wersję najnowszą szesnaście przecinek dwa, żeby to działało. Ja zaraz Wam pokażę, e, na jakiej zasadzie to wygląda, to znaczy zrobimy sobie porównanie. Zrobi, zrobię filmik bez przejść, a zaraz puszczę filmik z przejściami i zobaczycie, czy jest różnica. Wiadomo, nie miałem za dobrych, za dobrych materiałów, żeby to zrobić, e, idealnie, no ale, e, spróbujmy s-, zrobić to, co, z czego możemy to zrobić i miejmy nadzieję, że się uda. A w międzyczasie Wam tylko powiem tyle, że, em, jest to pack Camera Move Pro, dzięki której będziemy mieć sto przejść oraz będziemy mieć pięćset aż efektów dźwiękowych. To znaczy to są, y, efekty dźwiękowe pasujące do tych przejść, czyli mamy sto efektów dźwiękowych w pięciu różnych prędkościach od pół sekundy do trzech sekund, w zależności od tego, jaką będziemy potrzebować. Ja Wam pokażę, jak to zainstalować. Jest to dużo, dużo prostsze niż ostatnio. Po prostu przeniesiemy to raz do katalogów, których musimy przenieść i to już będzie sobie tam na zawsze, będzie sobie to działało. Oczywiście będziemy się też bawić razem tutaj, e, na DaVinci Resolve szesnastym, żeby, y, pokazać Wam po prostu w praktyce, jak tego się używa. I teraz ten, y, Camera Move Pro Pack jest w przecenie z sześćdziesięciu czterech na czterdzieści dziewięć euro. E, nie jest to mało, jednak możecie tego używać nawet w darmowej wersji, e, Resolve, także jest to super opcja.
Ale dostaniecie piętnaście procent dodatkowej zniżki, jeżeli wpiszecie przy zakupie kod gajowy, oczywiście caps lockiem, i będziecie mieć jeszcze niższą kwotę, ale na szczęście, e, r visuals kropka c z zaoferował również, również wsparcie dla poprzednich klientów, to znaczy dostaniecie pięćdziesiąt procent zniżki, jeśli kupiliście poprzedni Camera Move, e, Pack oryginalny, oraz dostaniecie sto procent zniżki, czyli dostaniecie ten pack za darmo, jeżeli kupiliście wcześniej All-in-One Transition Pack. To był ten najdroższy pack, jaki był, więc, e, wydaje mi się, że warto właśnie trzymać się tej firmy, bo mają naprawdę dobre okazje, że tak powiem. U mnie to nie jest żadna płatna promocja, nie dostaję z tego żadnych pieniędzy. Ja dostałem tylko pack do przetestowania i w zamian robię, e, taką jakby reklamę lub po prostu ocenę i recenzję. Także jeżeli nie chcecie, to nie kupujecie, a jele, ale jeżeli Wam się to podoba i potrzebujecie coś takiego, to moim, e, osobistym zdaniem jest to, e, dobra jakość, e, dobra jakość co do ceny, czy tam cena do jakości jest bardzo dobra, tak? Mam nadzieję, że klip Wam się podobał, to znaczy to, co widzieliście na, e, tych dwóch filmikach. One zajmowały dwie, znaczy trwały dwie minuty każdym, także teraz przejdziemy do, e, instalacji tej paczki. Jest to bardzo proste, nie tak jak w poprzedniej wersji, że trzeba coś tam kombinować, e, i przesuwać, i pff, tworzyć nowe projekty i tak dalej. Nie, nie, nie. Robimy to raz, przenosimy, e, to, co wypakujemy z tego katalogu. Tutaj mamy ten katalog, on jest wypakowany i w środku mamy, e, transitions i teraz mamy też folder, e, Sound F X. Na razie zostawimy to tak. Musimy wejść do DaVinci Resolve'a szesnastego, do jego, e, katalogu głównego. Otworzymy lokalizację pliku. Wejdziemy sobie do, e, Fusiona, katalog Fusion.
Ja wam, to zrobię to też w opisie filmu, żeby to było po prostu łatwiejsze do zrobienia. E, wchodzimy teraz tak, Fusion, Templates, e, Edit i mamy Transitions. I wrzucamy to do tego po prostu głównego katalogu tutaj. Czyli przenosimy sobie same te pliki setting i przenosimy je sobie tutaj. Ja już to zrobiłem wcześniej, dlatego nie będzie tego, nie, nie będzie to miało sensu, bo wszystkie będę zamieniał, ale mogę zamienić tak, żeście, żebyście widzieli, że na pewno to zamieniam. Wszystko tu mamy. Teraz jak zaimportować pliki audio? Wchodzimy sobie tutaj, mamy zakładkę edycja, edit i teraz wchodzimy w Sound Library. Teraz klikamy te trzy kropeczki, Add Library, czyli dodajemy bibliotekę i teraz musimy znaleźć dokładnie ten sam folder. Wchodzimy w niego, mamy Transitions i mamy Sound F X i cały ten folder dodajemy. Dodajemy wszystko i później dostaniemy informację, że dodano pięćset z pięciuset klipów. Ja już to dodałem wcześniej, także mam zero na zero i mamy to już w Resolve wbudowane. Teraz możemy się pobawić troszeczkę. Czyli wrzucimy sobie jakieś klipy. Zobaczmy, co ja tu mam. Na pewno coś mam. Akurat robiłem taki krótki filmik o o, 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 o deskorolce. I akurat ten klip ma dwadzieścia pięć, trzydzieści F P S-ów, więc zostawimy na trzydzieści. Ja sobie zrobię to w cztery K. Zmienię sobie na quarter, jeżeli chodzi o pliki proxy. S Q oczywiście to odznaczę, bo chcę to zrobić dla siebie i też zaznaczyć sobie muszę, żeby robiło się cache i yy, galeria cała na innym dysku, bo mi na dysku C braknie miejsca. Zaktualizujemy sobie to. Jeszcze jeden plik muszę znaleźć z drona. I teraz nie będziemy tutaj za dużo edytować, żebym wam nie zabierał za dużo czasu. Ja to i tak później będę robił inaczej. Chcę wam tylko zademonstrować, jak to można zrobić. Więc e, zaczniemy od tego pliku, bo to jest początek. Później będziemy mieć też drona i na końcu będzie zakończenie tego filmiku, więc y, ja wezmę sobie słuchaweczki, żeby zobaczyć, co się dzieje. Ewent- ewentualnie tutaj jeszcze włączę głos. Aha, przydałoby się jeszcze zrobić pliki proxy, prawda? Bo to będzie trochę dramatyczne. Wiecie co? To może tak, zrobimy po prostu... Tak, zrobimy sobie tutaj Optimize Media z tego i dzięki temu będzie się łatwiej edytowało, prawda? Ok, mamy plik proxy, więc teraz teoretycznie powinniśmy mieć e, dużo płynniejsze odtwarzanie. O, wygląda to super. I teraz musimy sobie wybrać fajne momenty, żeby zrobić jakieś przejścia. Więc tutaj, o, tu się prawie wykopyrtłem. O, tutaj jest jakieś takie dziwne zatrzymanie, więc tutaj to trochę przewiniemy. Przewiniemy sobie tu.
Może spróbujemy jeszcze tutaj to. O, tutaj będzie takie ładne przejście. I teraz, co będziemy robić? Patrzcie, wchodzicie w Effects Library. Możemy wyłączyć już Media Poola. Wchodzimy w Video Transitions i przy Video Transitions wystarczy zjechać do Fusion Transitions i tu mamy wszystkie dokładnie te, które zaimportowaliśmy, te wszystkie z e, rvisual kropka C Z. I dajmy na to, wybierzmy sobie jakieś ciekawe przejście. Um, Flat up. Zobaczmy, jak to wyjdzie. To przekładamy dokładnie między klipami, tak jakby to było normalne przejście podczas e, normalne przejście z Resolve'a, tak? Czyli tu się zaczyna jakiś blur, tu się zaczyna jakieś dziwne rozmazanie i dzięki temu, że możemy sobie kliknąć na to, możemy sobie e, zmieniać ustawienia tego. Możemy zmienić, jak to będzie wyglądało. Ustawienia możemy zmienić. I każde, każde jedno przejście ma ciekawe inne ustawienia. Niektóre są bardziej skomplikowane od innych. I tu już jest ciekawsze już przejście niż takie liniowe edytowanie. I teraz jak dodajemy efekt dźwiękowy? Wchodzimy w Sound Library i musimy wpisać nazwę tego przejścia, czyli to jest Flat Up. Wpisujemy Flat Up i tu mamy różne długości tego Flat Upa. I to jest, ile to trwa? Sekundę, czyli możemy sobie wziąć sekundowy, czyli to jest ten. I wciskamy go tutaj. Wiadomo, że jak to się wyrenderuje, to będzie płynne. Wiadomo, z muzyką to też będzie lepiej brzmiało. I teraz mamy kolejne przejście. Wybierzmy sobie coś. Co by tu pasowało? Z tego tutaj. To może Quick Whip. To jest taki szybki strzał w lewo. Pyk. I możemy też zmienić długość po prostu przeciągając tutaj lub edytując tutaj w Resolve. Długość dwie sekundy na przykład i to już jest pięćdziesiąt dziewięć klatek. I znowu tutaj. Quick Whip. Mamy down, mamy left, to był left. I to jest dwie sekundy, czyli to jest ten. Proszę, jak idealnie pasuje, prawda? Pięknie to wygląda, prawda? Wiadomo, że film nie jest zbyt dynamiczny, ale sam fakt tego przejścia już będzie zmieniał bardzo dużo. Możemy zrobić camera move fly round left. Zobaczmy, co to jest. Czasami się zdarza, że Resolve się skraszuje.
To nie jest wina niestety RVisualsa, tylko to jest wina DaVinci Resolve'a, że on nie potrafi sobie poradzić z tymi różnymi efektami. Ale wtedy zawsze jest warto ustawić sobie zapisywanie projektu na żywo, czyli za każdym razem jak coś zrobimy, to projekt się zapisuje i dzięki temu nie stracimy żadnej naszej pracy. To się dzieje bardzo sporadycznie, nie wiem dlaczego tak jest, ale na pewno RVisuals zna ten problem, wie o co chodzi, ale niestety nie mogą z tym nic zrobić, bo po prostu to jest wina samego DaVinci, więc wiadomo, program też nie kosztuje nie wiadomo jak dużo pieniędzy, więc niestety, ale trzeba się z tym pogodzić, że coś nie będzie działało. Ja dokończę ten projekt i zobaczymy, jak to wyszło, prawda? Nie zdążyło się odtworzyć niestety. Za duże, za duże yy, zasoby karty graficznej są potrzebne, powiem Wam tyle. Bo ja z tego co widziałem, to karta graficzna działa na stu procentach, ale niesamowite jest też to, że to działa w darmowej wersji DaVinci Resolve'a i każde jedno przejście działa bez problemu. Więc to już zostaje w DaVinci Resolve i później możemy sobie kolejny, każdy projekt edytować w ten sam sposób. Teraz ja to dokończę i zobaczmy, jak wyszedł ten filmik. Posprzątać, a reszta wygląda w miarę spoko. Mam nadzieję, że to Wam się bardzo podobało. Mam nadzieję, że ktoś z Was się skusi na to, aby pobrać te przejścia, to znaczy kupić te przejścia. Może Wam się przyda, może Wasz film nie będzie em, nudny dzięki temu, może będzie bardziej dynamiczny i na pewno będzie zwiększał troszeczkę wartość waszego, waszej pracy, waszego, waszej edycji i waszego filmu. Więc to jest kwota, którą wydajemy jeden raz. Mamy wieczną licencję od... komercyjną licencję od RVisualsa, więc jest to coś niesamowitego. Wejdźcie sobie na stronę, zobaczcie sobie, porównajcie sobie co i jak i na pewno zobaczycie, że jest to super okazja, moim zdaniem. Jeżeli edytujecie dużo filmów i robicie to profesjonalnie, to na pewno będzie to dla Was super opcja. Działa w każdej ilości klatek na sekundę, działa też w każdej rozdzielczości, nie potrzebujecie żadnych pluginów, łatwo się to instaluje, łatwo to działa.
No po prostu super opcja, moim zdaniem, super opcja. Tyle ode mnie. Ja dziękuję RVisualsowi za wspomaganie mojego kanału, za tą wymianę barterową. Mam nadzieję, że ktoś kupi ten, tą paczkę i to wszystko ode mnie. Bo ja oczywiście polecam, bo jest super moim zdaniem i na pewno będę tego, będę te, z tego korzystał w kolejnych moich produkcjach, filmach i tak dalej. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę Wam wszystkim zdrowia, uważajcie tam na siebie. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do oceniania, do komentowania i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, hej.